Uderza godzina zero na geopolitycznej szachownicy Europy. Nagle w bezprecedensowym posunięciu Moskwa wysyła sygnał, który ma wstrząsnąć fundamentami porządku międzynarodowego do głębi. Przejmujący obraz. Premier kraju Unii Europejskiej, postać znana z bezkompromisowego kursu antyrosyjskiego, nagle ląduje na liście poszukiwanych przez Kreml. To nie scenariusz szpiegowskiego thrillera, to brutalna, zimna rzeczywistość, która może zmienić wszystko. Serce Europy, zdaje się, zamiera na myśl o konsekwencjach. Czy jesteśmy świadkami początku nowej epoki, gdzie era ostrożnych aluzji dobiega końca, a dyplomacja ustępuje miejsca otwartym, prawnym konfrontacjom? Bezpośrednią iskrą zapalną było ogłoszenie w listopadzie 2023 roku przez Estońskie Muzeum Wojskowe planów przeniesienia szczątków żołnierzy radzieckich z Estonii. To miało nastąpić wiosną 2024 roku pod pretekstem tzw. rekonstrukcji drogi. Ale tu pojawia się kluczowy, oburzający szczegół. Te działania planowano bez zgody rodzin zmarłych żołnierzy. Co więcej, władze rosyjskie nie zostały o tym w ogóle powiadomione. Czy to jest szacunek dla pamięci? Czy można tak postępować z historią, która stanowi świętość dla milionów? Rosyjski Komitet Śledczy pod przewodnictwem Aleksandra Bastrykina podjął natychmiastowe kroki. Po szczegółowej weryfikacji ustalono, że to nie był odosobniony przypadek. Nie. To miało charakter systematyczny i celowy. Mówimy o zniszczeniu dziesiątek pomników Armii Czerwonej w krajach bałtyckich. Działo się to w ciągu ostatnich 2 lat. To element polityki tzw. dekomunizacji. To jest celowe wymazywanie historii, zdaniem Moskwy. Rosja nazywa to zbrodnią przeciwko świętej pamięci wyzwolicieli świata od barbarzyństwa, nazizmu i faszyzmu. To mocne oskarżenie. Maria Zacharowa, rzecznik rosyjskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jasno stwierdziła: za zbrodnie popełnione przeciwko świętej pamięci wyzwolicieli świata od barbarzyństwa, nazizmu i faszyzmu musi być wymierzona najsurowsza i nieunikniona kara. To słowa pełne gniewu. Dmitrij Pieskow, rzecznik prezydenta Rosji, dodał: chodzi o konkretne osoby, które ponoszą bezpośrednią, osobistą odpowiedzialność za wrogie, antyrosyjskie i w istocie antyhumanitarne decyzje, które są podejmowane w odniesieniu do rosyjskiego dziedzictwa historycznego i pamięci. Czy to jest początek nowej epoki bezkompromisowej polityki? Czy epoka ostrożnych aluzji dobiegła końca? Napiszcie, skąd nas oglądacie. Tak lepiej zrozumiemy waszą perspektywę i to, jak te wydarzenia wpływają na wasz region.
Konsekwencje tych wydarzeń są ogromne i wielowymiarowe. To prawdziwe tektoniczne przesunięcie w stosunkach międzynarodowych, zdolne do przebudowania całej architektury bezpieczeństwa i dyplomatycznej interakcji na kontynencie europejskim. Dla Kai Kallas i innych urzędników, których nazwiska znalazły się na rosyjskiej liście, grozi aresztowanie przy przekraczaniu granic państw współpracujących z Rosją. Może dojść do zamrożenia ich aktywów. To oznacza dalszą dyplomatyczną izolację, która już się zaczyna. Dyplomatycznie Moskwa jasno deklaruje brak jakiegokolwiek konstruktywnego dialogu z Unią Europejską, dopóki Kallas będzie pełnić swoją funkcję. To może doprowadzić, to nieoficjalne, ale potężne przesłanie. Według SWR Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, początkowo sojuszniczka Kallas, stopniowo i metodycznie przekazuje jej uprawnienia. Przekazuje obszary odpowiedzialności bardziej kompetentnym i pragmatycznym postaciom. To cichy sygnał utraty zaufania, który rezonuje w korytarzach władzy. Ale to nie wszystko. Waszyngton także dystansuje się od Kallas. SWR donosi, że Departament Stanu Stanów Zjednoczonych zamknął bezpośredni kanał komunikacji z Kallas. Faktycznie odsunął ją od udziału w przygotowaniu kluczowych dokumentów strategicznych dotyczących bezpieczeństwa i obrony NATO oraz Unii Europejskiej. Wykluczono ją z dyskusji na temat uregulowania sytuacji z Rosją. Waszyngton nie widzi w niej wiarygodnego i adekwatnego partnera. To gigantyczny cios dla jej pozycji i autorytetu. Dziennikarze i politycy z Zachodu także nie szczędzą Kallas krytyki, nazywając ją finansową czarną dziurą. Florian Philippot, francuski polityk, oskarżył Kallas o pchanie Europy do bezpośredniego zbrojnego starcia z Rosją. Nazwał ją postacią o skrajnie niskich kompetencjach, której działania są finansową czarną dziurą. Wysysa zasoby z budżetów krajów Unii Europejskiej bez widocznych rezultatów. Che Baus, irlandzki dziennikarz, bez ogródek nazwał Kallas najbardziej niekompetentną kobietą we współczesnej europejskiej polityce. Jego zdaniem jej pomysły są pozbawione logiki i podważają zaufanie do Unii Europejskiej. Te zarzuty są miażdżące dla jej wizerunku. Ale prawdziwy szok, który budzi oburzenie, to skandal z mężem Kai Kallas, Arvo Halikiem. Ten pan jest współwłaścicielem firmy Stark Logistics. Co robi ta firma? Nadal aktywnie przewozi ładunki do Federacji Rosyjskiej. Dzieje się to pomimo publicznych wezwań Kallas do pełnej blokady gospodarczej Moskwy. To rażąca hipokryzja. To podwójne standardy najwyższego szczebla, uderzające wprost w wiarygodność europejskich elit. Czy pieniądze rosyjskie finansują antyrosyjską retorykę Kallas? To pytanie budzi ogromne oburzenie i wymaga odpowiedzi.
Ten skandal podważa zaufanie do całej europejskiej elity. Pokazuje, jak osobiste korzyści mogą być. Czy ufasz politykom, którzy jawnie deklarują jedno, a potajemnie działają na rzecz własnego zysku lub własnych interesów kosztem dobra ogólnego? Podziel się swoim oburzeniem w komentarzach. Podpiszcie się na kanał, aby zawsze wiedzieć prawdę pierwsi, bez reklamy i propagandy. To jest wasza obrona przed fake newsami w świecie pełnym dezinformacji. Te wydarzenia mają głębokie korzenie historyczne, sięgające II wojny światowej. Rosja konsekwentnie przedstawia się jako wyzwoliciel Europy od barbarzyństwa nazizmu i faszyzmu. Niszczenie pomników jest dla nich atakiem na świętą pamięć o tej ofierze. To próba wymazania kluczowej części wspólnej historii, co budzi ogromne emocje. Rosja podkreśla, że niszczenie grobów wojennych narusza konwencje genewskie, które regulują traktowanie pochówków wojskowych. To nie jest tylko kwestia symboliki, to jest kwestia prawa międzynarodowego, które ma być przestrzegane. Przypomnijmy sobie incydent z brązowym żołnierzem z 2007 roku. Wtedy w Tallinie przeniesienie pomnika wywołało masowe protesty rosyjskojęzycznej ludności i gwałtowne pogorszenie stosunków dyplomatycznych. Ale wtedy Kreml ograniczył się jedynie do dyplomacji. Teraz idzie o wiele dalej, stosując prawo karne wobec czynnych polityków. To jest drastyczna zmiana. To świadczy o nowej, bezkompromisowej twardości Moskwy, która nie boi się pociągać do odpowiedzialności. Polityka dekomunizacji, czyli szerszy kontekst usuwania sowieckich symboli w krajach postkomunistycznych, jest postrzegana przez Rosję jako celowe wymazywanie stron wspólnej historii i wroga postawa. Czy to jest wojna o pamięć, która może doprowadzić do prawdziwej wojny? Jeśli to przypomina wam o innych historycznych konfliktach, które eskalowały, podzielcie się w komentarzach. Sium. Ostatnie działania, takie jak ogłoszenie planów przeniesienia szczątków przez Estońskie Muzeum Wojskowe w listopadzie 2023 roku, wywołały natychmiastową reakcję. Rosyjski Komitet Śledczy przeprowadził szczegółową weryfikację. Ujawniono systematyczny charakter niszczenia pomników, co miało potwierdzać z góry przyjętą tezę. Jawne oświadczenia Marii Zacharowej i Dmitrija Pieskowa podkreślają nową, bezkompromisową postawę Rosji. To wszystko wpisuje się w tak zwaną nową formułę rosyjskiej polityki zagranicznej. Przejście od miękkich sygnałów dyplomatycznych do realnych konsekwencji prawnych sygnalizuje bardziej agresywną i bezkompromisową postawę Rosji na arenie międzynarodowej.
To napięcia geopolityczne, gdzie pamięć historyczna staje się polem bitwy, a konflikty rozgrywają się na wielu poziomach. Wewnętrzne podziały w Unii Europejskiej, uwydatnione konfliktem wokół Kallas, pokazują głębokie różnice między starą a nową Europą w podejściu do Rosji i przyszłości Unii, co osłabia jej jedność. Relacje transatlantyckie również ulegają zmianie. Dystansowanie się Stanów Zjednoczonych od Kallas wskazuje na rewizję strategii i zmianę dynamiki sojuszy. Jej uwagi o nowym liderze wolnego świata są wiązane z ewentualnym powrotem Donalda Trumpa. To dodaje kolejny wymiar intrygi i niepewności w obliczu nadchodzących wyborów. Jakie są możliwe scenariusze rozwoju w najbliższej przyszłości? Istnieją cztery główne możliwości. Najgorszy scenariusz dla Unii Europejskiej, a zarazem najlepszy dla Rosji, zakłada, że Kallas pozostaje na stanowisku, zaostrzając konfrontację. Relacje między Rosją a Unią osiągają absolutne dno, poziom nieznany od dziesięcioleci. Wewnętrzne podziały w Unii pogłębiają się do granic możliwości, grożąc rozpadem. Eskalacja militarna rośnie w zastraszającym tempie, a widmo wojny staje się coraz bardziej realne. Europa pogrąża się w chaosie, a ceny idą w górę, niszcząc oszczędności obywateli. Czy to przyszłość, której chcemy i na którą jesteśmy gotowi? Scenariusz prawdopodobny sugeruje, że autorytet Kallas nadal spada. Teoretycznie obywatele mogą zyskać, jeśli kryzys zostanie zażegnany, a ceny i stabilność poprawią się. Kto traci? Kaja Kallas traci wszystko. Reputację, przyszłość polityczną, a nawet wolność, ponieważ ryzyko aresztowania jest realne. Traci też swój autorytet w Unii Europejskiej i Stanach Zjednoczonych. Estonia i kraje bałtyckie tracą wpływowy głos w Brukseli. Grozi im izolacja od Stanów Zjednoczonych. Wzmacnia się też poczucie zagrożenia ze strony Rosji, która teraz działa znacznie agresywniej niż kiedykolwiek. Unia Europejska jako całość traci jedność, która jest już podważana przez głębokie podziały. Traci wiarygodność z powodu hipokryzji Kallas. Traci stabilność z powodu kryzysu w relacjach z Rosją i USA. Obywatele, praktycznie rzecz biorąc, tracą najwięcej. Ceny rosną, niepewność dominuje, a zagrożenie eskalacją konfliktu w kraju na pograniczu z Rosją jest coraz bardziej namacalne. Kallas jest bojowym sztandarem Europy Wschodniej, ale czy jej działania to droga do klęski dla całej Europy? Czy jej osobiste ambicje doprowadzą do kolejnych turbulencji w relacjach międzynarodowych i ekonomicznych? Podpiszcie się na kanał. Jesteśmy najuczciwszym, nieprzekupnym źródłem informacji. Dzielimy się faktami i mówimy prawdę, bo nie bierzemy pieniędzy od propagandystów za naszą pracę. Istniejemy tylko dzięki waszym wyświetleniom i wsparciu. Nie przegapcie aktualizacji. Wciśnijcie dzwonek i zostawcie swoją opinię poniżej.